Jak wyglądają straty wojsk Ukrainy do strat wojsk rosyjskich? I w ludziach, i w sprzęcie.
Tutaj zachęcam do <clears throat> akurat źródeł, bo te liczby rzeczywiście gdzieś tam były podawane, bo ja tak naprawdę nie wiem. Wygląda na to, że po stronie rosyjskiej te straty są znacznie większe. Tym bardziej, że forma wojny jest tak prowadzona, że rzeczywiście robi się z nich mięso armatnie. I szczerze mówiąc, jest jakiś format wojny, który jest dla nas jakby niedopuszczalny od strony moralnej, natomiast w jakimś sensie też działa. <laughs> Bo jeżeli, że tak powiem, brakuje w pewnych miejscach innych koncepcji, tak, i innych taktyk, to zalewanie pewnych miejsc żywym towarem rzeczywiście sprawdza się i jest w stanie jakieś części ziemi przejąć, tym bardziej, jeżeli to mięso jest cały czas z tyłu dostarczane. I wiem, że tak często jest, bo jakby albo to obserwuję, albo słyszę od chłopaków, którzy dopiero co się wycofali z linii na przykład. Tak? Że jest często tak, że oni po prostu strzelają non-stop, kończy im się magazynek, robią <clears throat> szybką wymianę i już podczas wymiany już na przykład mają jakieś osoby dosłownie kilka metrów przed sobą, nie? To jest też bardzo duże obciążenie psychiczne i to jest jeden z tych elementów, które powodują też, że to dodatkowo w jakiś sposób działa.
Czy polscy medycy pomagają rannym rosyjskim żołnierzom?
<clears throat> Przez cały czas, jak tam byłam, mogłam się chwalić, że nigdy nie miałam do czynienia z jeńcami rosyjskimi, w ogóle ze stroną aktywną rosyjską. Natomiast ostatnio się to zmieniło i rzeczywiście miałam taki przypadek, gdzie, żebym nie skłamała, 4 jeńców rosyjskich się pojawiło, rzeczywiście razem z dostawą chłopaków rannych ukraińskich. <clears throat> Nasza reakcja. Powiem tak, że tak powiem, po zbudowaniu relacji, tak, z tymi Ukraińcami, z którymi razem działamy, po różnych obserwacjach, po dowodach bestialstwa drugiej strony, ciężko jest sobie w głowie pewne rzeczy poukładać, tak? I rzeczywiście pierwsza reakcja jest taka, <clears throat> że jest opór. Jest opór, żeby pomóc tym żołnierzom rosyjskim.
A dodatkowo nad tym jest jeszcze kwestia procedur, które są w danych jednostkach wojskowych i które trzeba uszanować. I my, jeżeli nie jesteśmy oficjalnie w jakiejś jednostce ukraińskiej, tak, nie mamy jakichś rozkazów, procedur i tego wszystkiego czarno na białym, to my musimy korzystać z obserwacji i po prostu dostosowania się do sytuacji. I staramy się nie podejmować sami też takich decyzji, jeżeli miałoby to zaważyć, tak, na czymś, na sytuacji, na naszym zaufaniu. No po prostu jest drabina dowodzenia i tak się nie robi, nie? Więc <clears throat> w momencie, jak tych czterech rannych rosyjskich przyjechało, to moja obserwacja była następująca. Żadnemu z nich nie zagrażała bezpośrednia śmierć, nie było jakichś bardzo masywnych krwotoków. Nic na pierwszy rzut oka, co miałoby ich w tej chwili zabić. Natomiast u jednego z nich rzeczywiście było krwawienie, które po prostu cały czas się sączyło i mogłoby rzeczywiście w dłuższym czasie spowodować zagrożenie życia. Więc ponieważ czas nie był tutaj taki decydujący, musiałam sobie sama ze sobą też przeprowadzić wewnętrzną rozmowę i doszłam do wniosku, że nie mi oceniać, kim jest ta osoba, co ona tutaj robi, czy jest dobrym człowiekiem, czy nie. Tylko jako medyk, jestem medykiem, a nie Bogiem, tak? I jakby ja nie powinnam w mojej ocenie decydować, kto ma przeżyć, a kto nie. Więc jakby wewnętrznie, po <laughs> dyskusji sama ze sobą stwierdziłam, że opatrzę mu tą nogę, a dalej to już jest ich broszka, tak? Zarówno strony ukraińskiej, jak i jego samego. Natomiast to nie będzie moja decyzja. Natomiast po tej <clears throat> własnej decyzji, że pomogę mu, oczywiście wizualnie zapytałam o to dowódcę tego batalionu medycznego, do którego dołączyliśmy, tak? Czyli nie to, że poszłam na ura, to ja mu pomogę, tylko czekałam na takie potwierdzenie wizualne, czy rzeczywiście mogę pójść i coś zrobić. I takie potwierdzenie wizualne dostałam, więc po prostu to zrobiłam. I co ciekawe, później dwie osoby z naszych ukraińskich żołnierzy podeszły do mnie, medycy, podeszli do mnie i mi podziękowali. I powiedzieli, że oni, że dobrze zrobiłam, ale że oni nie byli w stanie tego zrobić psychicznie. Coś ich zablokowało. Ale jakby rozumiem ich, dlatego że druga strona wymordowała im często ich rodziny i przyjaciół, nie? Więc jakby nie są to proste rzeczy, które można po prostu biało-czarno tak określić.
Wracamy do szarej strefy.
Dokładnie.
<clears throat> Jak wygląda zastosowanie opatrunków hemostatycznych? Jak się sprawdzają?
Bardzo dobrze się sprawdzają. <clears throat> Generalnie Nie jesteśmy, tak jak mówiłam, nie jesteśmy w samym okopie, tak? Wystarczy, tak naprawdę działanie w okopie polega na założeniu opaski i, mówiąc kolokwialnie, spierdalaniu, <laughs> czyli po prostu szybkim wyewakuowaniu tego poszkodowanego. I my, jakby nasza obecność tam jest niepotrzebna. My jesteśmy ten kawałek dalej, <clears throat> bo jak to już ten poszkodowany zostanie wyewakuowany z tej najgorszej strefy, tak? Gdzie oczywiście u nas też strzelają, ale mniej. I mniej wymierzone w nas konkretnie, może o tak. To my jesteśmy w stanie wtedy już bardziej medycznie, profesjonalnie o niego zadbać. I wtedy jest czas właśnie na opatrunki hemostatyczne najczęściej. Wtedy jest czas na zamianę na przykład opaski uciskowej na te opatrunki, jeżeli jest taka możliwość. Bo na przykład zdarzyło się, że nie było, tak? Że krwawienie było tak silne, nie do powstrzymania, że jednak trzeba było wrócić do opaski <clears throat> i tej konwersji się zrobić nie dało. Natomiast najczęściej taka możliwość istnieje i jak najbardziej te rany bardzo, bardzo często pakujemy. I tutaj mamy na przykład coś, co jest właśnie nowością, tak? Przyzwyczailiśmy się, że na wszystko idą hemostatyki. Natomiast na Ukrainie, po pierwsze, te hemostatyki są drogie, ich jest mało, ich często brakuje, a po drugie, chirurdzy ich bardzo nie lubią, bo je później trzeba, to wszystko trzeba czyścić i jest to problematyczne. Więc dużo ran, które takiego wound packingu stricte i tych hemostatyków nie wymagają, to dużo z tych ran jest po prostu pakowanych zwykłą taką rolowaną gazą, taką najtańszą i bardzo często na przykład po prostu nasączoną w jodynie. Co no nie jest najprzyjemniejsze bólowo, ale najczęściej ten pacjent już jest i tak zaopiekowany bólowo albo sedowany. Natomiast to jest dobra baza, przygotowanie w tych, że tak powiem, warunkach dla tego chirurga w szpitalu, który później tego poszkodowanego dostaje, tak? No i jakby ten cały tunel też, które często te tunele są bardzo długie, też jest wypakowany i wstępnie właśnie opatrzony i zdezynfekowany, tak? A często się zdarzało rzeczywiście, że jest dziurka, jest wejście do tunelu, a na przykład metr dalej jest jakiś odłamek od tego tunelu, nie? Więc mamy <laughs> metr tunelu do wypakowania. Tyle hemostatyków chyba nie mieliśmy na stanie w ogóle, żeby u takiego jednego poszkodowanego to wszystko wypakować.
Mówimy o tunelu, że to jest tam, gdzie krew płynie, tak?
Tunel, czyli po prostu coś wpadło, zrobiło tunel i gdzieś się zatrzymało. I to wszystko między tym odłamkiem a tym otworem początkowym jest tym tunelem.
No dobra, <laughs> niech będzie. Co powinien zawierać idealny ifak?
Idealny ifak jest tworem dopasowanym pod umiejętności ratownika i pod sytuację i miejsce, w którym się znajduje. Więc nie ma czegoś takiego jak ogólnie idealny ifak, tak? On będzie zmienny. Natomiast przede wszystkim musimy wziąć pod uwagę właśnie własne umiejętności, bo co z tego, że ja se nawrzucam tam igieł do odbarczania odmy, co często obserwuję, jeżeli ja nie do końca wiem, co to jest odma, albo jakie ma objawy, albo gdzie dokładnie ja mam ją odbarczyć, tak?
Gdzie ja kiedyś to widziałem, że ktoś mi tam wpakował rurkę nosowo-gardłową, a z tego co mi wiadomo, nie zwykły szary człowiek bez uprawnień nie może tego robić.
Mhm.
Ponoć.
Tutaj też zależy, czy mówimy w ogóle na przykład o codziennym życiu u nas w Polsce jakby i cywilach, czy mówimy o warunkach wojny, nie?
No ja mam, wiesz, taką na przykład na strzelnicę, czy w samochodzie jakąś taką apteczkę mieć. To inaczej. Co powinno być w takiej standardowej apteczce?
Takim codziennej, czy na strzelnicę, czy to do samochodu, tak?
Tak, że tutaj dla naszych widzów, tak. Że nie jest ani ktoś tam, nie wiem, goprowcem, toprowcem, wojakiem, ratownikiem medycznym.
Jasne. Tylko podstawa.
Tak.
To tak, na pewno zacznijmy od rękawiczek, dlatego że warto pamiętać o własnym bezpieczeństwie i się chronić, co nie znaczy, że nie możemy dotknąć poszkodowanego, jak tych rękawiczek nie mamy, tak? To też jest wasza ocena. I to też zależy, czy mamy jakieś masywne krwotoki, on na nas kaszle i jeszcze krwią i wymiotuje i nie wiadomo co jeszcze. Czy na przykład po prostu wystarczy zrobić uciski klatki piersiowej, tak? Bo ktoś dostał NZK, czyli nagłego zatrzymania krążenia. I czy my w tej chwili rzeczywiście musimy koniecznie rękawiczki mieć? No, w mojej ocenie nie. To jest oczywiście decyzja ratownika, tak? Kim on by nie był. Natomiast ja osobiście byłabym w stanie uciskać komuś klatkę piersiową, jeżeli pacjent się zatrzymał, a ja akurat nie mam przy sobie rękawiczek. Natomiast, tak jak mówię, to jest decyzja każdej osoby indywidualnie, ale jeżeli możemy je mieć przy sobie, to warto, żeby one tam były. Bardzo przydatne są nożyczki ratownicze albo jakieś inne narzędzie do rozcinania. Pomijam fakt nawet rozcinania po prostu kilku warstw swetrów czy kurtek, jeżeli mamy taką pogodę właśnie jesienno-zimową, żeby szybko móc dobrać się do tej na przykład klatki poszkodowanego, czy jakiejkolwiek innej części ciała, gdzie jest na przykład masywny krwotok, czy cokolwiek innego na szybko. Ale pamiętajmy też, że mamy na przykład motocyklistów, którzy mają stroje, których nie da się tak łatwo rozkudłaczyć. I tutaj te nożyczki ratownicze dobrej jakości są w stanie to wszystko przeciąć, a bez nich niestety, ale będziemy mieli problem duży, żeby się do tego poszkodowanego dostać. No bo one mają chronić, tak? Więc one są grube i co więcej, one są często nieprzepuszczalne, więc jak są jakieś masywne krwotoki w środku, to my ich nawet nie zobaczymy, bo one wszystkie będą po prostu uwięzione w środku i będzie taki woreczek chlupiący.
Warto, żeby była opaska uciskowa czy też zaciskowa, potocznie tak zwana stazą taktyczną, <clears throat> dlatego że jest to sprzęt, który ratuje życie, tak?
Taza?
Jest prosty do użycia i nie trzeba mieć żadnych konkretnych kwalifikacji czy tytułów, żeby jej używać. I to jakby cywilne wytyczne też zalecają, tak? Więc tutaj nie ma jakby, bo jakby słyszałam różne dziwne koncepcje na ten temat. Nie ma tutaj żadnych ograniczeń. Warto mieć jakąś formę opatrunku normalnego, czy to na takie masywne krwotoki, które jesteśmy w stanie zatrzymać opatrunkiem, na przykład nie opaską, tak? Czyli na przykład, nie wiem, krwotok z palca. Czy to znaczy, że od razu musimy zakładać opaskę uciskową na całą rękę? Najczęściej nie. Prawda? Więc tutaj jakiś taki rozsądek też po prostu i ocena sytuacji własna. Dlatego tutaj ważne są te szkolenia, a nie tylko samo posiadanie apteczki. Ten opatrunek może być gotowy 3 w 1, czy to jakiś izraelski, czy amerykański Olaes, czy jakikolwiek inny taki gotowy. Albo możemy go sobie po prostu złożyć z takich aptecznych, prostych, tanich rzeczy, czyli zwykła gaza sterylna, zwykły opatrunek, który będzie na przykład bandażem elastycznym, tak, który też wcale drogi nie jest.
I jakiś środek znieczulający, odkażający.
Jeżeli chodzi o środki, to teoretycznie w pierwszej pomocy nie używamy takich atrakcji, ale nie, wiesz co?
Śmieję się, śmieję się, Kaśka, śmieję się. No tu są takie środki, o tutaj widzisz. No.
Dlaczego o tym mówię? Bo jak najbardziej, bardzo często mówię, że jakby jeżeli ktoś jakby traktuje to normalnie jak człowiek, a nie na zasadzie czysto jakimś tam prawnym i punktowym, to przecież większość z nas w apteczkach ma jakiś oktenisept czy inne tego typu specyfiki.
<laughs> Mhm. No ale jak nie ma na przykład i zwykła nawet małpka jakaś, nie? Jakiś alkohol na spirytusie, to się stosuje jeszcze, czy nie?
Powiem tak, nie zalecam stosowania spirytusu, wody utlenionej, takich rzeczy.
Mhm.
Oczywiście to wszystko bardzo zależy od sytuacji, tak? Jeżeli tu będziemy wchodzić w jakieś tematy survivalu, nic innego nie ma, jesteśmy daleko w dziczy od wszystkiego, to możemy takie różne koncepcje rozważać i o nich dyskutować. Ale generalnie, jeżeli mamy dostęp do jakiejkolwiek <clears throat> możliwej pomocy, karetka kiedyś przyjedzie, to nie widzę sensu, żeby lać temu biednemu poszkodowanemu na tą ranę na przykład wódę albo wodę utlenioną, bo działanie ma to bardzo małe, jeżeli jakiekolwiek. Alkohol też jakby zaznaczam, że musi mieć odpowiednią ilość procentów alkoholu, żeby działał w ogóle. Więc jeżeli użyjecie wódki, która ma na przykład 40%, to jakby nic z tego nie będzie poza tym, że poszkodowany będzie się darł, bo będzie go bolało jak cholera i później wam się odwdzięczy.
Tylko będzie boleć bardziej.
<laughs> To jakby z wodą utlenioną jest ten sam temat. Już dawno udowodniono, że po prostu ona niszczy tkanki, tak? I jakby lanie jej na rany, tak jak zawsze za czasów takich, jak ja byłam mała, na przykład każdy miał w apteczce, trzymał i lał na te rany tą wodę utlenioną, bo bąblowała, więc jak bąbluje, to musi działać. No to jakby od tego się już dawno odeszło.
Chlorheksydynę się teraz stosuje, która w szpitalach głównie występuje. Właśnie jakąś oktanidynę, jak ten oktanisept nasz, czy inne takie zamienniki. Ale to w takich małych ilościach na pierwszą pomoc jak najbardziej.
Pytanie rozluźniające. Kaśka, jak to jest nosić tak wielkie jaja i czy mieścisz się z nimi do karetki? Hashtag szacunek. Dziękujemy panu za to pytanie.
<laughs> Dzięki.
Czekamy na odpowiedź.
<laughs> Nie wiem, co mam powiedzieć. Na szczęście nie muszę ich wtargiwać do karetki. <laughs>
No dobrze, przemilczymy. O co chodzi? O co chodzi z tymi syrenami? Czy jak to jest z tymi syrenami? Pozdrowienia od ekipy QLMS. I czekamy na zawodach Protect Home and Family.
No, ostatnio ominęłam, nie mogłam, bo właśnie byłam u sąsiadów.
A są jeszcze te zawody?
No z tego co wiem, to są cały czas chyba 2 razy w roku, letnie i zimowe.
Ja byłem raz byłem na jednych tylko gdzieś tam, gdzieś koło Lublina, czy gdzieś tam.
Mam nadzieję. No dla mnie to jest ogromny fan, odkąd zaczęłam jeździć i dla mnie bardzo fajne zawody. I chyba jedne z niewielu, na które jeżdżę.
Użyteczne, praktyczne, bardzo praktyczne.
Rzeczywiście tak.
Polecamy.
<clears throat> Bo ja sportowo tak mniej, bardziej.
Protect Home and Family. Mam nadzieję, że też do łask wróci Nocna Straż, bo były też takie zawody.
Prawda? Nawet sędziowałam na jednych, pamiętam, tak.
Ilu... Tak, o. Ilu osobom uratowałaś życie? Liczyłaś?
Szczerze mówiąc nie liczyłam. Czasami jest się też ciężko. Staramy się jakby prowadzić dokumentację, tak? Jakby pomijam kwestie formalne i tego jakby cokolwiek się zdarzyło, no to jakby warto, żeby ta dokumentacja była. I oczywiście później to jest bardzo wartościowe źródło w ogóle dla wszystkich medyków na całym świecie po takiej wojnie. Można sobie bardzo, bardzo dużo wartościowych wniosków z tego wyciągnąć, tak? I jakby rozwijać dalej tą medycynę taktyczną na tej podstawie. Więc jakby nie zawsze oczywiście w 100% się udawało, bo różne były sytuacje, ale generalnie te karty medyczne tych pacjentów wszystkich gdzieś tam w większości mamy. Na oko, jak gdzieś tam kiedyś żeśmy się zastanawiali, na przykład właśnie z Arkiem, no to wyszło nam, że tam pod 100 osób mniej więcej dotychczas, że tak powiem, nasz zespół tutaj ten dwu-, trzyosobowy. Natomiast mamy teraz jakby więcej zespołów w awangardzie, które jeżdżą i się rotujemy. No i tych poszkodowanych teraz jest dużo, dużo więcej, nie? To podejrzewam, że z tych 100 to już się robi za 400.
Jakie przedmioty ogólnie dostępne w sklepach mogą być pomocne w awaryjnych sytuacjach związanych z ratowaniem życia? Apteczki, stazy to wiadomo, ale znajomy z Ukrainy kupowali w Polsce zwykłe czołówki, latarki dla chirurgów, którzy operują na froncie na przykład.
Mhm. <clears throat> No to myślę, że to jest główny element, który sam napisał, czyli właśnie światło, czołówka, no i zapas baterii do nich, bo mieliśmy już raz taką sytuację, że pojechaliśmy na trochę dłużej niż planowaliśmy, mieliśmy za mało baterii i szukaliśmy zapasowych No, na szczęście nie zostaliśmy bez światła, mieliśmy taki jakiś zapas, tak? Ale ten zapas jakby taki już był na styk. Więc szukaliśmy jakby po całych tych miejscowościach przyfrontowych wszystkich baterii i był duży problem. I nie mogliśmy ich dostać. A naprawdę po wszystkich możliwych, że tak powiem, sklepach jeszcze tych, co funkcjonują, czy bazarach żeśmy chodzili i ciężko. Więc czołówki i baterie do nich odpowiednie zdecydowanie. I z ciekawostek, które kolega Robert mi zasugerował, to go od razu pozdrawiam, on będzie wiedział. W świecie czy to poszukiwaczy różnych tam skarbów metali, czy na przykład detektywów, jest coś takiego jak pinpointer. I jest to sprzęt, który reaguje na metal, tak jak po prostu zwykłe wykrywacze.
Wykrywacz. Mhm.
Dokładnie. Tylko to jest taki malutkie, takie bardziej w formie takiego badylka długopisu. I my dotąd, jak szukaliśmy odłamków, to w niektórych miejscach mieliśmy na przykład dostęp do jakichś badań obrazowych, gdzie mogliśmy, czy to rentgen, czy USG, tak, i mogliśmy ewentualnie coś tam sprawdzić. No nie u wszystkich jakby był na to czas, natomiast ci pacjenci, którzy, że tak powiem, rokowali i mieli tego czasu troszkę więcej, no to można było sobie na to pozwolić. W większości przypadków, szczególnie przy tych pacjentach ciężkich, to do szukania odłamków, na przykład na Ukrainie standardowo używa się, uwaga, magnesu neodymowego, po prostu wrzuconego w nitrylową rękawiczkę. I nim się po prostu jeździ po ciele i nagle jest jep. <laughs> No i już czuć, że tu siedzi ten metr dalej w tym tunelu właśnie na przykład. Więc bardzo często te odłamki wyciągamy, tak. I pinpointer to jest coś takiego fajnego, na co właśnie Robert wpadł i już część na front poszła i z kolejnym naszym teraz wyjazdem będą szły kolejne, który nieingerencyjnie jest w stanie namierzyć takie odłamki. A dokładnie, a co więcej, magnes neodymowy nie wszystkie materiały wychwyci.
Bardzo szybko.
A pamiętajmy, że odłamki nie są tylko i wyłącznie z konkretnego stopu metalu, tylko są przeróżne. Cokolwiek, jakikolwiek materiał, który po prostu jest mały i ostro zakończony i ma dużą siłę, może być odłamkiem, tak? I niestety, ale magnes w większości po prostu nie wyłapuje.
Czego najbardziej potrzeba medykom na Ukrainie?
Tak, zdecydowanie najbardziej nam potrzeba oczywiście leków, szczególnie tych silnych przeciwbólowych. Tutaj jest największy problem, bo często są to ścisłego zarachowania leki. Natomiast to jest jakby taki temat ciężki do ogarnięcia. Opaski uciskowe, oryginalne, działające. Topimy się dosłownie w chińskich podróbach, które non-stop pękają. I tutaj staramy się regularnie je powymieniać miejscami, gdziekolwiek jesteśmy i stosować te dobre, żeby dało się uratować tych biednych poszkodowanych. Na pewno magnesy neodymowe czy pinpointery do szukania odłamków w ciele bardzo, bardzo potrzebne, tym bardziej, że właśnie głównie odłamki pojawiają się u żołnierzy jako obrażenia główne.
I tutaj hemostatyki, tak, czy opatrunki wentylowe na odmę. Myślę, że to są najbardziej przydatne rzeczy.
Jak dogadujecie się z żołnierzami? Musiałaś opanować język ukraiński?
Cały czas się uczę.
Opanowany już w stopniu komunikatywnym?
Nie, jeszcze aż tak dobrze nie jest, ale pracuję nad tym. Też specyfika tych wschodnich rejonów jest taka, że tam większość osób akurat mówi właśnie po rosyjsku, nie po ukraińsku, albo miksem. Co więcej, na wielu nawet budynkach widoczne jest to, że na przykład niektóre napisy są w cyrylicy tej rosyjskiej, a niektóre w ukraińskiej, bo one nie są takie same. I to jest naprawdę jakby widoczne, nie? Że to jest po prostu takie, przeplatają się te dwa języki tam bardzo mocno. Więc często jest, zabawne jest to, że <clears throat> dużo uczę się na bieżąco, tak? Jakby po prostu z rozmowy z medykami ukraińskimi, tym bardziej w kwestii słownictwa technicznego, medycznego, bo jest bardzo potrzebne, jeżeli na szybko trzeba się dogadać. Typu na przykład, nie wiem, że tlen to kisin i tak dalej. I bardzo często ja nie wiem do końca, czy na przykład uczę się rosyjskiego, czy ukraińskiego, bo nikt mnie nie informuje, po prostu uczę się konkretnych słów. <laughs> Więc później ktoś mnie pyta i ja dosłownie nie wiem, po jakiemu ja mówię. <laughs> Prawdopodobnie mieszanką.
Jakim zasobem leków dysponujecie?
<clears throat> Zasób mamy bardzo duży, bo jesteśmy przygotowani na wszystkie możliwe opcje. Jak, że tak powiem, tak samo jak każda karetka ratownictwa medycznego, tak? Czy to podstawowa, czy specjalistyczna. Natomiast to, co schodzi najbardziej, to czego głównie używamy, to na pewno są opioidy i tutaj głównie morfina, fentanyl. Jest też troszkę opioidów takich typowo ukraińskich, które na przykład u nas nie występują, których się cały czas przecież też uczymy. Na pewno jest to ketamina, propofol, różne inne środki sedacyjne typu midazolam, relanium i tak dalej. Na pewno są to leki przeciwwymiotne. Metoklopramid idzie praktycznie przy każdym poszkodowanym. I tutaj nie tylko ze względu na opioidy, ale też głównie ze względu na drogi ukraińskie i medewak, bo po prostu nie chcemy, żebyśmy wszyscy na siebie nawzajem wymiotowali podczas tego medewaku. I naprawdę zdarzało się, że i po drodze ja musiałam się sama ostrzykiwać <laughs> z ręką na sercu. Oczywiście jak nie ma metoklopramidu, to też czasami jakiś ondansetron, torekan też się zdarzają. Natomiast metoklopramid jest taki najbardziej popularny tam też. Na pewno kwas traneksamowy, tak, w dużej ilości.
A w dużej ilości tutaj jakby dosłownie tym, bo on jest niestety jest w takiej formie produkowany, że tych ampułek bardzo często trzeba 4 na jednego poszkodowanego zużyć, nie? Więc ta duża ilość nie tylko jest ogólna, ale też jakby tych ampułek po prostu schodzi dużo, bo są akurat w taki sposób produkowane, tak? Bo zależnie od tam wytycznych i sytuacji to 1 lub 2 gramy musi taki poszkodowany tego TX-a dostać. Antybiotyki czasem, nie zawsze. Tutaj zależnie też od decyzji, jaki jest ten szpital, do którego wieziemy poszkodowanego i czy ewentualnie w ogóle możemy go w jakimś czasie ewakuować do tego szpitala, czy na przykład musi jakiś czas spędzić gdzieś tam z nami w okolicach tego punktu stabilizacyjnego. No i oczywiście wszelkie płyny, głównie bazujemy na mleczanie Ringera, natomiast tutaj jest jakby duży zasób możliwości. I oczywiście wszystkie te leki przeciwbólowe, które stosujemy dodatkowo, albo na pierwszy rzut, albo dodatkowo do opioidów, jako taka farmakologia multimodalna, tak? Czyli staramy się, żeby jakby minimalizować skutki uboczne, a maksymalizować jakby efekt przeciwbólowy. Więc myślę, że to jest taka nasza główna baza.
Jest tego, to już zapomniałem.
Jest tego troszkę, nie? <laughs>
<laughs> Czy wasza praca jest jakaś gratyfikowana finansowo? A jeśli non-profit działacie, to z czego żyjecie? Bo są jakieś pewnie zobowiązania w Polsce.
To jak?
No i trzeba jakoś z tego wyjść, nie? Jak to się w twoim przypadku odbywa?
Jasne. Już odpowiadam szczerze. Początki były bardzo ciężkie, bo rzeczywiście przez kilka miesięcy my nie tylko nie dostawaliśmy żadnych gratyfikacji pieniędzy, ale też dokładaliśmy z własnej kieszeni. Więc pierwsze wyjazdy wiązały się z tym, że my wydawaliśmy własne pieniądze i później jak wracałam na miesiąc do domu, to dosłownie zasuwałam do roboty, żeby te pieniądze w miarę dobre, w miarę szybko zarobić, żeby wrócić na Ukrainę i de facto część z nich tam wydać. I oczywiście w międzyczasie no, rachunki i zwykłe przyziemne sprawy, które każdy ma, tak? Jakby nikt z nas nagle nie pozbył się, nie wiem, domu, mieszkania, samochodu, rodziny, tak? Więc jakby te koszta <clears throat> przecież dalej istnieją. W którymś momencie, jak udało nam się rozwinąć tą działalność, wyewakuować bardzo dużo osób, i tutaj jakby nie mówię tylko o awangardzie, o tym zespole przyfrontowym, ale w ogóle o całym Humanoszu, Bo tam w tej chwili mamy 100, prawie 100 osób, tak? Które te medewaki cały czas robią. To nas doceniły pewnie organizacje i udało się troszeczkę funduszy pozyskać. I bardzo fajnie udało nam się właśnie szybko rozwinąć, dlatego że były pieniądze na nowe karetki, były pieniądze na to, żeby płacić za paliwo, a możecie sobie wyobrazić, jakie to są koszta przy takich ewakuacjach, które dosłownie dzień w dzień są. I udało się nawet jakieś gratyfikacje dla nas za naszą pracę załatwić w jakichś tam kwotach, żebyśmy przez jakiś czas byli w stanie rzeczywiście skupić się na naszych działaniach, a nie na tym, żeby zarobić i mieć na rachunki, tak? I no zaraz, żebyśmy nie skończyli wszyscy pod mostem przysłowiowym. Natomiast to rumakowanie niestety znowu się teraz skończyło <laughs> i stąd też pojawiła się zbiórka, którą założyła Fundacja Zakres dla Awangardy. Więc tu walczymy znowu o przetrwanie, żeby nie wrócić do tej sytuacji, która miała miejsce na początku, żeby za chwilę nie dokładać znowu ze swoich pieniędzy.